Projektuję fotoksiążki, ponieważ ta forma przedstawiania z, swoich wspomnień bardzo mi się podoba. Wcześniej robiłam zdjęcia takie analogowe, no jak wszyscy z nas. Zawsze miałam dużo zdjęć, dużo albumów. No nie wszystkie zdjęcia zawsze były ciekawe. Natomiast kiedy pojawiła się już wiele lat temu fotoksiążka, zrobiłam jedną na próbę i to był album dla siostry z jej wyjazdu do Norwegii. No to stwierdziłyśmy, że nam się ta forma bardzo podoba.
Wrażenia są ogromne. To z, całość robi niesamowite wrażenie, przestrzeń i ten cały proces, który od samego początku, od pustej kartki papieru, widzimy gotowy produkt. To jest dla fotografa, kogoś, kto robi zdjęcia, to jest niesamowite.
Trzy, dwa i jeden. Podnosimy do góry. Ja oczywiście poproszę wszystkich pozostałych o oklaski. Przejdę się bliżej Państwa i będziemy sprawdzać. Mamy nagrodę główną, jak dobrze widzę. Pani Małgorzata Socała, Moje miary czasu. Gratulujemy bardzo serdecznie. Nagroda główna to jest bon na wycieczkę marzeń z biurem podróży Itako o wartości dziesięć tysięcy złotych. Gratulacje. Chwila dla fotoreporterów oczywiście, jak najbardziej. Gratulacje, oklaski raz jeszcze za miejsce drugie.
Ja się bardzo, bardzo cieszę. <laughs>
Nie spodziewałem się naprawdę nagrody, gdyż widać, że poziom fotoksiążek rośnie z roku na rok i konkurencja jest coraz, coraz silniejsza.
Jakoś udowodniłam sobie i innym, że małe może być piękne.